Panowie, zgodnie z naszą agendą mam taką odprawkę, ale z racji tego, że żeśmy już sobie zrobili z całym sztabem chłopaki indywidualne te odprawy, więc jestem przekonany wręcz, że wiemy doskonale, co od Was oczekujemy, jak chcemy się zachowywać w pewnych fazach gry i bardzo przede wszystkim wierzę ja jako trener i tutaj trenerzy asystenci wasz potencjał. Jesteśmy chłopaki na Mistrzostwach Świata. Bardzo długo o to niektórzy z Was walczyli, niektórzy dostają drugą szansę i wierzę, jestem mega przekonany, że dzisiaj ten mecz to będzie nasz mecz. To będzie mecz, w którym będziecie mogli wznieść się na wyżyny swoich umiejętności, które macie bardzo duże. Pamiętajcie zawsze, że z tyłu za wami stoi kupę ludzi, wasze rodziny, najbliżsi, którzy trzymają za was kciuki, którzy was będą oglądać i musicie pamiętać o tym, żeby ich nie zawieść. To jest bardzo ważne. Jesteśmy tutaj po to, tak jak wam powiedziałem, moim marzeniem, ale też tym, że jestem pewny w 100%, że zrobimy na tym turnieju 7 kroków, a dziś to jest dopiero pierwszy mały krok. Pewne są elementy, które chcieliśmy zmienić, które panowie może mniej funkcjonowały, ale też poprzez i trening, i te nasze odprawy, i zmianę pewnych schematów uważamy, jesteśmy przekonani, że to zafunkcjonuje bardzo dobrze, ale żeby to zafunkcjonowało, to wy to musicie wierzyć. Po to każdy z was miał tu przez ostatnie 2 dni czas na to, żeby porozmawiać z nami, żeby dać jakiś feedback, jak on to widzi, żebyśmy robili to, w czym wy się czujecie najlepiej na boisku, tak? Jak chcemy grać, panowie? Nie mamy bardzo dużo informacji o Kazachstanie z racji tego, że zespół, który na każdym turnieju na Mistrzostwach Europy, czy w Koszycach, czy przyjechał tu zupełnie innym zespołem, zupełnie inne nazwiska, może jakaś tam koncepcja grania trenera i plan gry jest podobny, ale nie chcemy opowiadać wam rzeczy, które później nie wyjdą na boisku, więc dziś skoncentrujemy się przede wszystkim na sobie, na tym, co żeśmy widzieli na odprawach. Zaczniemy sobie mecz w naszej takiej średnim pressingu, panowie, na spokojnie, bez wariata ustawiamy tą naszą szóstkę w średnim takim pressingu, tak? Ale na pewno ja i nasi tutaj trenerzy nie zaakceptują braku, a przede wszystkim zaangażowania, determinacji, woli walki, prostych spraw. I o tym nie musimy mówić, bo tutaj orzełek na piersi powinien, panowie, to determinować u was każdego. Żebyście byli pozytywnie nastawieni, z głową do góry i nie myśleli o tym, co my zrobimy na meczu z Kazachstanem, tylko niech Kazachstan myśli, co zrobi na meczu z Polską. Ok? I tego, panowie, wam dzisiaj życzę. Dziękuję bardzo.
Nagrywam, ale tak też jest spoko.
Jasności 35, jesteśmy gotowi do rozgrzewki. 15 minut rozgrzewki ogólnorozwojówka tutaj na tej zielonej wykładzince. Jeżeli chcecie wrócić, to wracamy na 5 minut do szatni. Tutaj szybko już się szykujecie jak do meczu. I jesteśmy za 5 na 7 minut wchodzimy na boisko piłka i już tam zostajemy do wyjścia. Panowie, słuchajcie, tutaj to padło hasło bez żadnego tutaj respektu. Nie spuszczamy głowy od samego początku. To, co żeśmy rozmawiali na odprawie. Pewni swoich umiejętności, chłopaki, wyjdźcie na boisko, niech ta gra w piłkę wam sprawi tutaj przyjemność, ale bądźcie profesjonalni na tym placu w działaniu. Pamiętajcie o naszym ustawieniu, szybkim powrocie, stałe fragmenty gry dla przypomnienia. W każdej piątce wiemy, kto wykonuje, kto asekuruje, tylko jest hasło między sobą, jak robimy zmianę. Na ławce też, chłopaki, druga piątka, która patrzy, możecie sobie ustalić, który stały fragment będziecie grali. Jedynka, dwójka, trójka, tak? Żebyście mieli tą świadomość, że nie wchodzimy i dopiero na boisku się zastanawiacie. Tak jak już gadali, chłopaki, przyjechaliśmy tutaj na 7 kroków, to jest pierwszy, głowa do góry od samego początku. Jedziemy, dawaj, dawaj!
Tak, tak, Tomek, tak!
Brawo!
Rozmawiamy, panowie, pozytywnie, pozytywnie rozmawiamy ze sobą, chłopaki.
Tak jest.
I jedziemy. Chodźcie.
Dawać, wszystko zostało powiedziane, panowie. Tutaj może kurwa coś nie wyjść, panowie, ale charakter i serce musi być.
Dzisiaj to robimy.
Pierwszy krok.
Panowie, hej! My możemy sobie wybaczyć błąd techniczny, ale nie brak zaangażowania, determinacji i woli walki zwycięstwa. Jedziemy! Dawaj!
To wygramy! Dawaj, dawaj.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobre, dobre, pieńku tu było.
Więcej wiary w siebie.
Ty. Mako wraca, teraz Kosi, Pienio obniża, Mako wyżej, Pienio wyżej, Kosi obniża. No, no!
Tak jest!
Tak jest! Brawo! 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 Brawo!
Brawo!
Tylko umawiamy się na 7 kroków. Zrobiliśmy pierwszy, to jest bardzo duży sukces. Bądźcie z siebie dumni, zrobiliście kawał zajebistej roboty. Każdy z Was dał serducho i to pokazuje, że jesteście dobrym zespołem. To pamiętajcie, że jak to się mówi, pierwsza gwiazdka Czego nie czyni, Patryk? No, pierwsza spółki. Panowie, to jest wielki szacun, mega, ale pamiętajcie, mamy jeden krok, zostało nam 6 i wierzę w was, tak jak powiedziałem na odprawie, razem z całym sztabem, że jesteście w stanie taką grą jak dziś tutaj być jeszcze przynajmniej 10 dni. Brawo dla was!
Polska! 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 Polska!